Witam serdecznie. W programie C-GEO w module EGiB dodano nową zakładkę Punkty. Do zakładki tej można zaimportować punkty graniczne nowo dodane, zmodyfikowane i usunięte w programie C-GEO. Można również zaczytać punkty graniczne działki, które nie uległy modyfikacji. Można również dokonać importu punktów granicznych plikiem tekstowym lub też plikiem XLS. Zaczytane punkty graniczne można edytować. Należy pamiętać o tym, że edycja takiego punktu granicznego, czy to na przykład współrzędnych, czy atrybutów, nie przekłada się na zmiany w programie C-GEO. Dla tak przygotowanej bazy punktów granicznych mogę wygenerować raporty, wykazy zmian danych ewidencyjnych w różnych konfiguracjach. Omówię teraz na przykładzie funkcjonalność tej zakładki. Usunę wcześniej zaczytane punkty. W programie C-GEO dokonałem podziału działki 6004. Powstały dwie nowe działki 6004 przez 1 i 6004 przez 2. W toku mojej pracy modyfikacji uległ punkt graniczny 4807 i dodałem trzy nowe punkty graniczne 6000, 6001 i 6002. I chciałbym teraz sporządzić wykaz zmian danych ewidencyjnych dla tych punktów granicznych. Zatem przechodząc do modułu EGiB, w zakładce Punkty wybieram menu, a następnie opcję Wczytaj punkty nowe, zmodyfikowane i usunięte z tabeli C-GEO. Mam już zaczytane punkty nowe 6000, 6001, 6002 oraz punkt zmodyfikowany 4807. Dodatkowo chciałbym zaczytać pozostałe punkty graniczne, które nie uległy modyfikacji. W zakładce Dane wybieram przedmiotową działkę, a następnie znów w zakładce Punkty, menu wybieram opcję Wczytaj punkty z zaznaczonych działek. Punkty, które nie uległy modyfikacji, zostały doczytane. I dla tego zbioru punktów granicznych sporządzę wykaz zmian danych ewidencyjnych dla punktów i wybiorę wariant z wyróżnieniem na czerwono różnic.
Raport jest już wygenerowany. Widzę punkt zmodyfikowany i różnice we współrzędnych zaznaczone kolorem czerwonym oraz punkty nowo utworzone również ze współrzędnymi i z atrybutami w kolorze czerwonym. Pozostałe punkty w kolorze czarnym to są punkty pozyskane z zasobu, które nie podlegały modyfikacji. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C-GEO.